Hej, hej, dzi- hej, hej, dzisiaj gramy w Stumble Guys po takiej przerwie trochę. Był darmowy skin taki, takiego królika różowego z taką jego emotką. Pokażę wam. Emotka jest taka, taka. Okej. I w sklepie są podobno, o, jest taki i taki. I koło szpanerów. I tu są ogólnie emotki. Dobra. Zagraj i gramy. Pewnie jak było kiedyś z takimi robotami, co były też za darmo, to będzie ich pewnie pra- większość graczy będzie miała tego skina. Bo za darmo to wszyscy go zakładają na siebie. Paint Splash. Zostawcie łapkę w górę i wpadajcie na kanał. Ile ich jest? Brunczo Games. Ile ich jest? Pomocy! Pomo... Aha, spadłem. <laughs> Jakbym po prostu coś cheatował i wszystkie skiny takie same. Nie no, ich jest tak dużo. Aha. Aha. No to fajnie sobie. Prawie spadłem. Leć szybko! O nie. Nie! Zlagowało mi. Zlagowało mi. Szybko! Dobra. Dobra, doskoczyłem. Lecimy tak, lecimy tak i szybko. O! Dobra, wlecieliśmy. Jako trzynaście. Dobra. Koniec rundy. I zobaczcie, ile ich jest. Teraz już mniej, ale i tak dużo. Nawet siebie nie widzę. O, tu jestem. Dobra, na półfinał będzie. Tu, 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 tu i... Aha, Icy High. No to fajnie. Będę na środku. Nie jestem na środku, ale lecimy na grzy- tego grzyba. No i mi nie wyjdzie. No i jak zwykle.
Leć szybko, Brunczo. Leć. Pospadali. He, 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 he. Szybko. Leć. No, czemu jesteś tak długo na brzuchu? Co jest? Czemu tak długo na brzuchu? Czemu tak długo na brzuchu? Ech. Nie. Ech. Nie. Szybko. Szybko, leć, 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 leć. Szybko, szybko, szybko. Szybko, szybko wlatuj. Dobra, wleciałem. Tamtego cofło. Zobaczymy, ile teraz będzie królików. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć królików. I dwa nie króliki. Dobra. Na finał Hot Wheelsy. Co? No nie, no przegram jak zwykle. Dobra. Do przodu. O nie, nie udało się. Już błąd, błąd. Szybko, leć. Leć. Szybko. Możesz być jeszcze pierwszy. No już nie możesz. Ale spróbuj chociaż. Szybko, do zielonej. Najwolniejsze auto. No i najgorzej. A, jakie to jest głośne. Szybko, wyprzedź go. No i już go nie wyprzedzę. To jest mapa, którą tak średnio lubię. I to jest takie głośne. A! O nie. O nie, przegram. Przegram, no nie. Hmm. Nawet jakbym się starał. Dobra. Te- teraz znowu zagramy z graczami. Łączenie. Wrócę do, wrócę do was, jak się załączy. Dobra, załączyło się. Następnie na pierwszą grę będzie... Co będzie? Coś długo się ładuje. Spin go round. Okej. Okay. Jesteśmy w pierwszym rzędzie, to trzeba to wykorzystać. Szybko! Leć! Ała. Ktoś skosił wszystkich, ten... Ała. Lecę, lecę. Nietypowo jakoś. Ała! Ała! Ała. Dobra. Lecimy. O, okej.
Szybko! Obkręcaj! Szybko lecisz! Lecisz, może zdążysz! Królik! Wszedłem, dobra. A czemu ci... <laughs> Pewnie znowu będzie dużo królików. A nie, teraz jest mniej. No, mniej jest. Zdecydowanie mniej. Dobra. Pivot push! Nie, najgorzej. To jest jedna z moich nielub- nieulubionych map. Ja jej po prostu nie lubię. No i koszą mnie i to jest najgorsze. Czemu jestem tak długo na brzuchu znowu? Szybko lecisz, może zdążysz na to. Zdążysz! No i nie zdążyłeś. Szybko. Tam już jest raczej osiem. No i co za chłop mi głupi skosił. Króliki. <laughs> Nie, nie! Ale mnie popchał. Szybko! Nie zdążysz, ale się postaraj. No i właśnie. Już druga przegrana. Dobra, o, mam Stumble Pass. Odbierz nagrodę. Co mam? pięćdziesiąt klejnotów, to ja będę miał sto dziesięć. No, mam sto dziesięć. To kosztuje siedemset. Myślę nad tym, żeby nie kupić tego koła szpanerów, jak odblokowujemy. Hmm. Jakie tu są? W sumie, jakbym trafił co, coś, co już mam, to by się nie opłacało. Co będę miał następne? Losowe, później dziesięć. Dobra, teraz sobie stworzymy grupę niestandardową. Na grupie niestandardowej wziąłem trzy mapy, których nie wybrałem i mi wybierze. Dowolnie co. Może być nawet na początek Block Dash. Albo na przykład Super Slide na finał. Zobaczymy. Wczytywanie. Okej, co będzie?
A, Spin Go Round, czyli tak, no powiedzmy, że standardowo. Z botami gramy. Nie lubię z botami grać, ale też to ma swoje plusy, jak grasz z botami, bo łatwo można wygrać. A, ała! Ała! A, ała! Szybko! Nie! Żyjesz? Nie, już nie żyjesz. Trzeba lecieć, bo boty są niektóre przede mną, a tak nie może być. Nie! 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 Dobra, szybko! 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 Będę jako drugi, ale sobie na te boty poczekam. A wejdę od tyłu. Co mi szkodzi? No i git. Dobra, wybiera się druga mapa. Czemu tam był na tym, co się y, pokazuje mapę, to czemu tam był żółty szkielet? Przecież nie ma żółtego szkieleta. Możecie sobie zastopować w tamtym miejscu i zobaczycie. Na Tyfolu. To tam był żółty szkielet. Przecież Stumble Guys nie ma żółtego szkieleta. A może będzie i to jest jakaś zapowiedź? Nie wiadomo. Ale teraz lecimy, jesteśmy pierwsi. Jedna z moich ulubionych mapeczek. Ech. Nie! Jak ja nie doleciałem. Muszę być drugi. Znowu. Ech. No nie! Czemu to ta końcówka mnie wali? Dobra, teraz już muszę lecieć. A nie, w sumie nie. Wejdę sobie tak od boku. Ech. No i nie wyszło. Od tyłu. Dobra, przeszliśmy. I teraz finał. Dobra, losuje nam się finał. Zobaczmy, co będzie na finał. Na finał będzie floor flip! Akurat floor flip. Jak floor flip to jest? Szybko! Musimy spróbować wejść na młota. Jest obowiązkowe, nawet jeśli przegramy. Szybko skróty tu robiłem. Aha, no to fajnie, fajnie sobie spadłem. Ech, no i nie dole. Nie, lecę już, lecę. Ech, szybko.
Dobra, szybko leć, leć, leć. Jednak nie próbujemy na młota. Szybko, szybko. Nie. Spadł. Lecimy, lecimy, szybko. Za czym kto jest lepszy, policjant czy królik? Szybko, szybko. On tu stanie, on tu stanie, stanie tu. Nie, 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 nie. Szybko. Jej, wygramy. Wygramy. No i wygraliśmy. Dobra, na razie kończymy ten odcinek. Ja się z wami żegnam. I hej.